Witam na dzisiejszym odcinku, z tej strony Katron. Oczywiście dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Among Usa. I zobaczymy, jak pójdzie. Zobaczymy, czy będę crewmate'em, czy impostorem. I zaczynamy za kilka... O, jest, zaczynamy. W 9. Aż jestem zdziwiony. I jestem impostorem. To bardzo dobrze. To sobie weźmiemy gdzieś tutaj. Żebym mógł sobie patrzeć, gdzie mapa jest. Aha, wychodzą. Gdzie prościej. <laughs> Nie spodziewałem się tego. I idziemy za chłopem i robimy killa. Co jeszcze? Panie... Co się stało? Chłop znikł. Ale to było dziwne. Hello. <laughs> O, ktoś znalazł ciało. O nie. Ile wyszło? Nam tam z dwóch wyszło, jednego zabiłem. Kolejny wychodzi. Czyli <laughs> wygrana. XD. Okej. Możemy zagrać jeszcze raz. Ale to było szybkie. <laughs> Zamiast ludzie zaczekać, po prostu sobie zagrać normalnie, to zabiłem jedną osobę i wygrałem. To jest. Czemu to nie chcę kontynuować? Dobra, to zaraz się zobaczymy. Ciąg dalszy. Tamtą poprzednią rundę wygrałem z żółtym. Teraz zobaczymy, czy będę znowu impostorem, czy crewmate'em. I jestem crewmate'em. I czy teraz nie wyjdą? Nareszcie nie wychodzą. Bo tamta gra to nie wiem, jak ją opisać. Po prostu zwycięstwo. Każdy wychodził. Idziemy na początku robić kable. No, czyli to jest podstawowa rzecz, kabelki. Pyk, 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 pyk. Ok. Lecimy dalej. Robić kolejne kabelki. No, zaraz sobie pójdziemy do innych. Kabelki. O nie, o. 1, 5, 1, 6, 1. Ok. Mamy jedno. Lecimy dalej z adminem. Wpisać paszport 5 numerków. 3 i 5, 9. Ok. Dobrze. Lecimy do ofice, zobaczyć. A, trzeba zaktualizować. Tylko ja się boję, że może ktoś mnie zabić, bo Była jedna osoba, później ja weszłem i później ktoś wszedł. No właśnie. No i teraz to jest bardziej skomplikowane, bo nie wiadomo, kto co zrobił. Na razie jeszcze żadnego zgłoszenia nie było. Aż jestem zdziwiony. Idziemy robić sobie skałki. A zanim to i ci, co są impostorami, zabili na razie dwóch. Pyk, pyk, pyk. Tu było na dole balkonu, tak jak wcześniej było. Teraz musimy ustalić, kto tu zabił. Don Glass. Może. Gdzie, a tu jest Don Glass. A, bo on zgłosił. Okej, no to ja nie wiem, ja wezmę na tego. Nie wiem. Bo tak, Don Glass. Może. Trzy znaki zapytania. A no właśnie. No właśnie, ja znalazłem pierwsze ciało i ten. Teraz pytanie, czy to będzie impostor. Not as impostor, czy to nie jest impostor, kurde. No to co, robimy zadanie. Myślałem, że... O, i z czym? Głazy. Piu, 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 piu. O, podwójny. O, zadanie zaliczone. I teraz gdzie lecimy? Lecimy do... A, dobra, wiem gdzie. Gdzie trzeba? A, dobra. Trzeba teraz radio ustawić, tak? A, 1, 5, 9, 6, 1. A, no chłop przede mną to zrobił. No to dobra, lecimy dalej zaliczyć zadania. Muszę dalej zrobić kable i coś zrobić jakiś reaktor. Pójść do reaktora. Reaktor jest, będzie ok. I mam później pójść do admin rooma. I tutaj pyk do góry. A i później trzeba pójść gdzie... O, ktoś znalazł ciało. I jest teraz zabitych. No, że trzech zostało zabitych, jeden został wyrzucony. Napisz, że where, gdzie? No właśnie. O, no dobra, znalazł w adminie. I to czerwony. Dobra, zagłosujemy na czerwonego. Vol red, red, red. Ok, czyli każdy głosuje na czerwonego. Zobaczymy, czy on będzie impostorem. Jeżeli tak, to zostanie jeden. Jeżeli nie, O, czyli to był impostor, czyli jeszcze jedna z tam czterech lub pięciu osób jest impostorem. 1/5, czyli po prostu jedna osoba jest impostorem, a reszta są crewmate'ami. Ktoś wyszedł z gry, a to dobrze, chociaż jedna osoba, wcześniej to dużo wyszło. Nawet nie wiem, jak opisać. I mam teraz pójść do... O! Kabelki! Dobra. No i teraz chodzimy za innymi. Pomogę. Zobaczymy, co będzie robić. O. Tylko trzeba zdążyć. Tylko 30 sekund. O, dobra. Okej, zrobione. To może być Cześć, zobaczymy. Dobra. Co jeszcze? Na razie jest nas czterech, a pięciu. I teraz się trzymamy razem. Czy to jest dobry pomysł? No to jest dobry pomysł. Bo jeżeli ktoś zabije, powiedzmy, wtedy on zgłosi, będziemy wiedzieć, kto będzie i wygramy dzięki temu. Tylko czy to się skończy? O, ten się skanuje, czyli dobra, czyli on się skanuje, czyli on jest niewinny, czyli biały jest niewinny. Czyli że nie jaśniejszy, tylko ciemniejszy, ciemnozielony, o tak można powiedzieć, że on może być impostorem. A, że na mnie zagłosowali, no to dobra, to źle powiedziałem. No i ja jestem not impostor. No i zobaczymy, jak to się zakończy. Z czterech. A, bo dobra, to teraz duchy powychodziły. Okej, czyli teraz ktoś jeszcze wyszedł. Czyli jest de facto tylko teraz czterech. Nie, czterech. I kto był ten? Dark. Dark.
Czyli, że on może być. No zobaczymy, bo można przecież się to jest tak stać, że na przykład wrzucą impostora, a później, not impostora, a później impostora. Zobaczymy, czy mieli rację. Kurde. Czyli on nie, no to albo on, albo on. Mi się zdaje, że to może być czarny. Tak mi się zdaje. Nie jestem przekonany. Bo był czerwony. No bo biały się przeskanował i jakby się przeskanował, to by nie. No to tylko niebieski. No właśnie, no i czarny. Ajajaj. I dobrze nawet było. Czyli co, dzięki za to, no oczywiście subskrypcję, łapkę w górę, łapeczkę, co jeszcze, like. I za niedługo będzie 100 subów na moim kanale, aż jestem zadowolony. No i co, to byłoby już na tyle. Sub, łapka, komentarz, dzwonek i tylko tyle. No to elo.